Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Kolejna misja z kampanii gry Stronghold, Wykańczanie Fortu, także kolejna misja, która stanowi niejako wstęp do mm, gry, także zapraszam do oglądania.
Z każdym dniem w pobliżu twojego obozu pojawiały się coraz większe stada wilków. Ich nieustanne wycie sprawiało, że ludzie nie mogli w nocy zmrużyć oka. Wydawało się, że sytuacja wymyka się spod kontroli, kiedy nagle powrócił zwiadowca Lorda Wełnowora. Niebawem zostałeś wezwany do namiotu dowództwa.
Ser Długoręka przekonał mnie, aby dać ci jeszcze jedną szansę. Nieopodal odnaleźliśmy ruiny budowli obronnej.
Wilki nawiedzają to miejsce każdej zimy, dlatego musisz jak najszybciej odbudować palisadę, która otacza warownię.
Tym razem nie możesz zawieść. Miej oczy szeroko otwarte.
Jakie mam zadania?
Aby zapewnić swoim ludziom bezpieczeństwo, musisz odnowić zniszczoną palisadę przed nadejściem zimy. Skorzystaj z pomocy łuczników, którzy odpędzą wilki niepokojące twoich kmieci.
Dobrze, więc okay, let's go.
Okay, let's go.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Zrobimy sobie tak, że kupujemy sobie spod zapasów. Właśnie. Żeby szybciej to się tam produkowało. Zwiększymy sobie też tempo gry, bo zauważyłem, że ostatnio długo to zajęło. I wiecie co, możemy sobie włączyć muzykę chyba. Tak jest, tak zrobimy. O, możemy tak zrobić. Opcje rozgrywki, przyspieszymy tempo. Dobra.
Jakieś polecenia? Strzały gotowe.
One już nadchodzą, tak? Nie, one uciekły, dobra. Nie, one idą, o kurde, tak chyba źle zrobiłem.
Nie mogę wycelować, ser.
To chyba bardzo źle zrobiłem, szczerze mówiąc.
Karbować strzały! Mój panie, wilki atakują.
No to się nie dotykajmy. No musimy zbudować po prostu ten mur.
Potrzeba drewna.
Tutaj drwale pracują, tutaj też pięknie mięso nam się ładnie zbiera. Brakuje jednego miejsca do wykonania zadania, nie? No coś takiego zrobimy. No i udało się dosyć szybko to sprawnie zrobić, moi drodzy.
Zwycięstwo!
Także udało się. Kurczę, bardzo szybko to zajęło. No ale trudno, w takim razie. Co? Zapraszam w przyszłym tygodniu na kolejny odcinek. I na trzecią misję miejmy nadzieję, że trochę to dłużej zajmie, ale widzę, że tutaj nic się nie wydarzyło takiego. Także no spokojnie wygraliśmy i nawet wilki nas no raz nas zaatakowały, także coś tam się wydarzyło. Także dzięki za obejrzenie, zostawcie suba i sprawdźcie linki w opisie. Do następnego, trzymajcie się.